Siemka, cześć, witajcie. Jestem Ampu, a to jest Battlefield Bad Company dwa. No i wznówmy sobie grę. W ostatniej misji jechaliśmy za tą satelitą.
Ruszajmy na miejsce katastrofy. Już!
Ups. <laughs> To nie miałoby tak być.
Ruszajmy na miejsce katastrofy. Już!
Jakie bojowisko. A, ale budynki niezniszczone są. To będzie filmik chyba. Tak.
Podaj czarną skrzynkę.
Serwer danych. Słuchaj, nie jestem ludzką pochodnią, nie mogę go teraz dotknąć. Ma pewnie z tysiąc stopni. Jest odporny na promieniowanie, więc...
Wrogowie po lewej, powstrzymać ich!
To tak dalej!
Granatnik na dachu!
Nie pozwólcie im trafić w satelitę!
Już go nie ma.
Tu jest jeden! Zajmijcie ich czymś!
Ojej.
Trzymajcie się blisko satelity! Zdejmujcie skurwieli, zanim zdążą w niego trafić! Granatnik na dachu!
Kurwa mać, trafili w satelitę! Musimy ich odeprzeć!
Robota skończona. Żołnierze z prawej, zajmijcie się nimi!
O, co się będę na dach wejdę.
Granatnik na dachu!
Ale farcik.
Ten jaki w ogóle parkour cwaniak.
Oznaczam śmigłowiec wroga, kryć się! Zajmij się tym skurwielem! Znajdź jakiś granatnik! Znowu trafili, kurwa!
Aha, oberwał.
Niech to jasna cholera! Jeśli go stracimy, będziemy mieli przesrane!
O, jakie lagi.
Chyba sobie usiądę. Wygląda na to, że wszystko w porządku.
Siadaj, siadaj.
No, może poza pogodą. Miejmy to za sobą. Pogoda się zmienia. Wy dwaj zabezpieczcie czarną skrzynkę. Spróbujemy skombinować jakiś transport.
Lepiej zawołajmy sierżanta! Z- zaraz wrócę! Tylko mnie nie zastrzel! Sweetwater! Sweets! Niech!
No i nam drużyna uciekła.
Marlow, tu dowódca Bravo dwa, zgłoś się. Gdzie jesteś? Szukamy Haggarda. Green nie odpowiada. Jeśli mnie słyszysz, rozejrzyj się za jakąś kryjówką. Szukają nas Ruscy. Przeczesują całą pieprzoną górę. Musisz się ogrzać i szybko przemieścić do kolejnej kryjówki.
Ło.
Na zewnątrz długo nie pociągniesz. Trzymaj się.
Duś się. Aha, czyli to też mnie ogrzewa. To fajnie. No bo ogólnie mu musimy co, co chwilę być w jakimś pomieszczeniu, bo zamarzniemy.
Marlow, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale jeśli chcesz przeżyć, musisz się ogrzać. Rozpal ogień.
Dawaj, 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 dawaj.
Nadal szukamy Amerykańców. Zachowajcie czujność.
Aha.
Psia mać!
Który to? Amerykańców.
Я не вижу, сукина шпына! Куда он делся? Эй! Вы его видите? Я засек его! Вон он!
Jeden, a drugi jest tutaj. Oj, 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 oj. Chłopaki. Cholera jasna. Dobra, można biec. Aż mi się zimno zrobiło tak.
Leż na glebie. Tak się to u nas robi. <laughs> O nie, będę się szczypał jakimś. Teraz przez jakąś wioskę idziemy. O, tutaj taka długa trasa straszna. Super nuta. O, już to jest...
Słuchaj, mam tu u siebie resztę twojego oddziału. Wydostaniemy się stamtąd. E, tylko na razie nie wiem jak. Trzymajcie, chłopaki, i tak trzymać, nie przestawajcie. No to do zobaczyska.
No trzymajcie się, trzymajcie.
Brawo dwa, tu piekielny jeździec.
Spróbujcie mnie tylko Flynna zabić.
Spróbujcie dostać się na dach. Stamtąd was zabiorę, tylko szybko. Bo nie wiem, jak długo tu wytrzymam.
Mówiłem, żeby mi Flynna nie ruszać. Pal się. Ale chłopaki ładnie strzelają, kurde.
Witaj z powrotem, synu marnotrawny! Trzymaj się!
To, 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 to jest broń skalarna.
Cudeńko, prawda?
To, to niemożliwe.
Nigdy nie słyszałeś o operacji Aurora?
Słyszałem, ale nawet jeśli udałoby się wytworzyć pole skalarne...
To w troposferze rozpętałaby się potężna burza magnetyczna.
Zaraz, zaraz, zaraz. A po polsku?
Broń skalarna emituje niezwykle silne impulsy elektromagnetyczne.
No i?
No i odpalają ją w odpowiednim miejscu, wysiada sieć energetyczna w Stanach, nasz wspaniały kraj popada w anarchię, co skłania Rosjan do złożenia nam wizyty. Koniec, kropka. Więc lepiej znajdźmy tego gościa. To Arkady Kirylenko.
Cholera.
Ten koleś, co go wtedy nie odstrzeliłeś?
Jest związany z tym projektem?
Kirylenko jest tym projektem, więc albo wyruszamy, albo on zniknie.
Muszę omówić to z Braidwoodem.
Nie, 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 nie. Zamiast nas pośle paru przygłupów z sił specjalnych z jakimiś pedalskimi kardiomonitorami przy spluwach.
Sierżancie?
Psiakrę, mam czterdzieści cztery lata. Troje nieślubnych bachorów na głowie i karierę, która zmierza donikąd. To miała być moja ostatnia misja do kurwy nędzy. Po prostu już nie mogę. Nie dam rady.
A kto uratuje Stany?
A później co?
Jajco!
Znaczy wchodzisz w to.
To, że Kirylenko żyje, to moja wina.
Smith?
Niech pomyślę. Tak.
Haggard?
Kurde. Ustatkować się jeszcze nie zamierzam. Więc odpowiedź jest całkiem prosta. Wchodzę w to.
Dobra, robimy tak. Jedyny sposób, żeby dorwać Kirylenkę, to podłączyć się do operujących w rejonie amerykańskich oddziałów pancernych.
No i to jest koniec misji, jakoś chyba krótka mi się wydaje, ale nic. Do zobaczenia, na razie, cześć.